Dziś z żalem informujemy o odejściu Tomasza Jakubiaka, znanego kucharza i jurora MasterChefa. Po długiej walce z rzadkim nowotworem, zmarł otoczony wsparciem rodziny i fanów. W programie przybliżymy jego inspirującą historię życia, zmagań z chorobą oraz niezwykłą relację z synem. Mały Tomek na zawsze zachowa w pamięci obraz swojego taty. Rodzina Tomasza Jakubiaka przeżywa obecnie wyjątkowo trudne chwile. Ten znany kucharz i juror popularnego programu kulinarnego MasterChef zmarł po długotrwałej, wyczerpującej walce z niezwykle podstępnym nowotworem. W okresie choroby rodzina była dla Tomasza nieocenionym źródłem siły i wsparcia. Niedługo przed swoim odejściem zamieścił w internecie wzruszające nagranie ze swoim ukochanym synkiem. Te intymne, pełne ciepła momenty poruszyły serca wielu internautów. Mały Tomek był prawdziwym oczkiem w głowie Tomasza, co było widoczne na każdym kroku. Diagnoza medyczna stała się dla Tomasza nieoczekiwaną i ogromną próbą. Zmagał się z rzadką formą nowotworu, który był nie tylko trudny do zdiagnozowania, ale również niezwykle skomplikowany do leczenia. Choroba pojawiła się niespodziewanie, burząc dotychczasowe życie zarówno Tomasza, jak i jego najbliższych. Przyniosła ze sobą ból, strach i wiele niepewności, odrywając ich od codzienności. Jak Tomasz zwierzył się w rozmowie z Dorotą Wellman dla programu Dzień Dobry TVN, ten typ nowotworu dotyka mniej niż 1% całej populacji na świecie, co czyniło jego przypadek jeszcze bardziej nietypowym i skomplikowanym. Pomimo trudności, Tomasz otrzymał prawdziwą lawinę wsparcia. Ludzie z całego kraju, a nawet z zagranicy, przesyłali mu niezliczoną ilość ciepłych słów, życząc mu powrotu do zdrowia. Otaczali go przyjaciele i rodzina, którzy w każdej chwili dodawali mu otuchy i odwagi. Tomasz otwarcie dzielił się swoimi zmaganiami z chorobą, codziennymi zmaganiami oraz postępami w leczeniu. Jego odwaga i determinacja wzbudzały powszechny podziw. Za pośrednictwem internetu zorganizowano zbiórkę pieniędzy, której celem było pokrycie ogromnych kosztów leczenia. Każda złotówka, każdy gest pomocy stawały się dla Tomasza nie tylko wsparciem materialnym, ale także dawką nadziei i motywacji do dalszej walki. Jak pisał, bez zewnętrznej pomocy nie miałby szans na opłacenie drogiej kuracji. Podkreślał, że każda najmniejsza wpłata, każde udostępnienie informacji i każde słowo wsparcia mają wielkie znaczenie. Wierzył głęboko, że razem, z pomocą tak wielu życzliwych dusz, uda się mu pokonać chorobę. Polecam również uwagę, jak młody syn Tomasza Jakubiaka zareagował na niełatwą sytuację zdrowotną ojca.
Wypowiedzi czterolatka naprawdę poruszają serca. Znany kucharz Tomasz Jakubiak udostępnił w internecie wzruszające nagranie, w którym występuje wraz ze swoim synkiem. Tomasz nie zrezygnował z walki mimo trudnych wyzwań, które przed nim stanęły. Jego niezwykła determinacja, pasja do gotowania i niezłomna siła ducha były wręcz inspirujące. Podkreślał z bolesną szczerością, że nie jest w stanie normalnie jeść ani pić. Wyjawił, że jest szczupły jak tyczka, a mimo to pozostaje aktywny w swojej ukochanej profesji kulinarnej. Niemieckiego kompozytora, Ludwiga van Beethovena, porównał do swojej sytuacji, przypominając, że nawet bez narządu słuchu twórca ten tworzył arcydzieła. Tomasz wyraził nadzieję, że także i on będzie mógł kontynuować swoje dzieło mimo trudności, jakie spotkał na swojej drodze. Zdawał sobie jednak sprawę, że stan jego zdrowia jest poważny, gdyż nowotwór zaatakował znaczną część jego organizmu, a jednak nie chciał zbytnio rozwodzić się nad swoją chorobą. Czas, jaki miał do dyspozycji, poświęcał najbliższym, starając się nawiązywać z nimi jak najmocniejsze więzi i wspólnie zachować wspomnienia na przyszłość. Jego szczególna więź z małym Tomkiem Juniorem była czymś wyjątkowym. Tomasz opublikował nagranie, gdzie razem z synkiem przygotowywali kanapkę. Czterolatek poprosił ojca o przygotowanie specjalnej przekąski składającej się z domowej chałki z kruszonką, koziego sera i wiśniowej konfitury. Tomasz zachęcał, wyruszcie z nami, wraz z juniorem, w kulinarną przygodę. Przepisy, które były owocem tej współpracy, można znaleźć w e-booku zatytułowanym Ugotuj mi tato, napisanym przez Tomasza wraz z jego siostrą. Reakcje fanów kucharza na to nagranie były pełne emocji i wsparcia. Wyrażali nadzieję na powrót do zdrowia Tomasza, zapewniając go o swojej nieustającej wierze w jego siłę oraz o otaczającej go społeczności ludzi gotowych wspierać go w walce z chorobą. Komentarze w stylu „Będziesz zdrowy, Tomku” oraz „Jeszcze będzie pięknie” oddają serdeczność i troskę, z jaką kibice podchodzili do jego walki. Wielu z nich podziwiało jego talent kulinarny i życzyło mu szybkiego powrotu do zdrowia, trzymając kciuki, by znów stanął na nogi. Tomasz Jakubiak w rozmowie z Dorotą Wellman poświęcił wiele uwagi swojej rodzinie, którą uważał za niezwykle istotne źródło nieskończonej motywacji i energii życiowej. Nie szczędził słów uznania dla swojej żony Anastazji oraz ich małego syna, podkreślając ich rolę w trudnych chwilach. Para wspólnie podjęła decyzję, aby od samego początku otwarcie rozmawiać z czteroletnim Tomaszem Juniorem o chorobie ojca. W tym celu Anastazja szybko znalazła odpowiednie książki dla dzieci, które w przystępny sposób przybliżały temat nowotworu, co miało pomóc maluchowi zrozumieć, z czym zmaga się ich rodzina. Mimo młodego wieku, syn Tomasza przejawiał niezwykłe zrozumienie i troskę, co odzwierciedlało się w jego codziennych pytaniach i gestach w stronę ojca.
Czteroletni chłopczyk często pytał, czy wszystko jest z tatą w porządku, czy port dożylny jest czysty i czy będzie konieczność podania kolejnej kroplówki. Takie zachowanie Tomasz opisał jako przejaw odpowiedzialności, którą chłopiec wykształcił, choć z racji wieku mógłby jej jeszcze w pełni nie rozumieć. Kuchnia podzielił się refleksją, że choroba oddziałuje na każdego członka rodziny, zmieniając ich codzienne życie i relacje. Pomimo trudności Tomasz zaznaczał, że to właśnie miłość do bliskich oraz wewnętrzna siła, której nigdy mu nie brakowało, napędzają go do walki o zdrowie i pozwalają nie tracić nadziei. Wielu fanów Tomasza śledziło jego zmagania z chorobą z ogromnym wzruszeniem, podziwiając jego odwagę i determinację w tej nierównej walce. Jakubiak potrafił wyrazić swoje emocje na forum publicznym, a przy tym nigdy nie tracił okazji, aby podkreślać znaczenie wsparcia ze strony rodziny, którą uważał za najcenniejszą wartość w życiu. Choć ostatecznie przegrał z chorobą, pozostawił po sobie świadectwo ogromnej miłości do bliskich i niestrudzonej siły ducha, którą czerpał właśnie z rodziny. Tomasz Jakubiak zakończył swoje ziemskie życie, będąc otoczonym przez tych, których kochał najbardziej i którzy stanowili dla niego największe wsparcie w ostatnich dniach. Odszedł w Atenach, stolicy Grecji, gdzie przebywał na leczeniu, mając nadzieję na poprawę swojego zdrowia. Jego choroba, choć niezwykle trudna, nie zdołała go pokonać w obliczu ogromnej miłości i obecności najbliższych. Bez względu na wszelkie przeciwności, znajdował ukojenie i spokój w bliskości ukochanej żony, która wykazywała niewzruszone oddanie, pozostając przy jego boku w każdej chwili. Jej obecność była jak ciepłe światło latarni morskiej, wskazujące drogę w ciemności. Tomasz zawsze powtarzał, że to właśnie bliscy stanowią jego siłę i motywację do walki, która w obliczu choroby nabierała szczególnego znaczenia. Rodzina była głęboko zakorzeniona w jego sercu i świadomości, czyniąc każdy dzień nieco łatwiejszym do zniesienia. Nieprzerwana więź, którą pielęgnował z nimi przez lata, była nie tylko ostoją w trudnych chwilach, ale także nieodzownym elementem jego codzienności, aż do samego końca jego podróży przez życie.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.